Dzień dobry widzowie! Dziś zabiorę was na grzybobranie, a konkretnie na prawdziwki. Pewnie spytacie, a czemu akurat dzisiaj te grzybki? A to dlatego, że dziś historia, w której troszkę popadał deszcz, a jak wszyscy wiemy, jak popada deszcz, to i grzyby rosną, a że będziemy przejeżdżać przez pola i lasy, to akurat po drodze, więc pozbieramy sobie dzisiaj takich dużo prawdziwych i soczystych grzybków. W sumie to nie. Prawdziwe historie są bardziej jak taki grzyb na ścianie. Tylko wkurzają, trują życie, ciężko się ich pozbyć. No więc łapcie za koszyczki i lecimy dur!
O, lecimy dur!
Cześć wszystkim. Mam na imię Mik i chciałbym podzielić się z wami moim najgorszym przeżyciem. Najgorszym przeżyciem.
Wiecie co, ja już tak nieco inaczej patrzę na te najgorsze opowiastki z życia. W sensie oni w prawdziwych historiach tak często mówią, że opowiedzą swoją najstraszniejszą, najgorszą historię z życia, a czasami to są takie głupoty, że większym koszmarem jest upadek gałki lodów na ziemię. Trzeba wziąć poprawkę na to, że dziś będzie podobnie. Nawet mimo tego tytułu. W końcu wiecie, ja też dość często prawie umarłem.
Opowiem o tym, jak nieomal straciłem życie i jaki to cud być tutaj razem z wami.
No nie wiem, czy taki cud. Ja bym się cieszył, jakbym nie musiał teraz tutaj z wami być. W sensie, nie z wami widzowie, was kocham. Z wami to nawet na koniec świata pójdę. Ale z tymi prawdziwymi historiami to jakby nie za bardzo.
Moja rodzina mieszka w dość odizolowanym miejscu na obrzeżach małego miasteczka. Bardziej przypomina ono wioskę niż podmiejską dzielnicę.
Ten obrazek to bardziej przypomina wyspę z jednym domem niż w ogóle wioskę.
Zazwyczaj jeżdżę do szkoły rowerem jedną z wiejskich dróg.
Rowerem? Chyba rowerkiem wodnym. O takim rowerkiem wodnym.
To piękna trasa, prowadzi przez pola i lasy. No i jest też rzeka.
Paweł będzie skakał.
Czego tam nie ma? Pewnie po jednej stronie rzeka, po drugiej góry, z przodu doliny, z tyłu ta wyspa jest z jednym domem. Wszystko. Cała planeta Ziemia w 10 metrach kwadratowych.
Niezbyt głęboka, ale za to bardzo wartka, z mnóstwem kamieni i katarakt. Katarakt.
Co? Dawno nie słyszałem tak skomplikowanego słowa. W sensie, ja teraz nie żartuję, ja naprawdę nie wiem, co to jest. Więc zobaczmy! Katarakta. Rodzaj progu rzecznego zbudowanego ze skał bardzo odpornych na erozję, sąsiadujących ze skałami mniej odpornymi, wyżłobionymi głębiej przez rzekę. Na styku tych dwóch rodzajów skał powstaje rodzaj zapory pokonywanej przez wodę w gwałtowny sposób, tworzący wodospad. Tworząc wodospad. Zajebiście! Dalej nic nie rozumiem.
Oczywiście nigdy nie chodzę tam pływać, przecież to praktycznie niemożliwe.
Niemożliwe? Potrzymaj mi piwo.
Łatwo połamać sobie wszystkie kości, no ale miło jest obserwować ją z góry, gdy przejeżdża się obok na rowerze.
Co się stanie, jeżeli zmienimy lekko kolejność wypowiadanych zdań?
Przekonajmy się.
No ale miło jest połamać sobie wszystkie kości, gdy przejeżdża się obok na rowerze.
Jak się jedzie na rowerze, to jedziesz na rowerze i patrzysz przed siebie, a nie patrzysz w bok. Jeździsz tak na rowerze, czy tak na rowerze? Ja jeżdżę tak na... Nie, nie jeżdżę na rowerze, bo nie mam roweru. Właśnie przez takie głupie zachowanie, że ty sobie tak jedziesz, wylądujesz zaraz w tej rzece. Zobaczysz.
Paweł będzie skakał.
Aż pewnego dnia, gdy miałem 14 lat, przydarzyło się coś strasznego.
No dobra, dobra, już wiemy, że coś strasznego się podziało. A teraz poproszę o mięsko. Najlepiej takiego soczystego steka. Krwistego poproszę.
Jak zawsze wracałem ze szkoły do domu rowerem. Przez cały dzień mocno padało i musiałem przeczekać w mieście, aż się wypogodzi.
A co robią inne osoby podczas deszczu?
O Jezu, ostatnio w Gdańsku była taka ulewa, a ja akurat byłem na mieście z narzeczoną. I patrzcie, jak wyglądałem, jak wsiadłem do Ubera. To ja. Ja myślałem, że się utopiłem, a biegłem przez niecałą minutę w deszczu.
Gdy w końcu deszcz ustał, nareszcie mogłem wracać. Nasza wiejska droga nie jest utwardzona i po deszczu zrobiła się bardzo śliska. Po deszczu zrobiła się bardzo śliska.
Lepsza śliska droga niż jechać rowerem po błotku. Po błocie się w ogóle nie da jeździć. A tutaj to co? Kilka kałuży, sama frajda, jak wjeżdżasz rowerem w kałużę. Gorzej, że kałuże to są czasami zdradzieckie k***wy. Myślisz sobie, oho, jaka malutka, na pewno niegłęboka kałuża i wskakujesz w swoich kaloszach i znikasz. Okazuje się, że tam była dziura na 3 metry w dół.
Czułem, że panuję nad rowerem i spokojnie kierowałem się w stronę domu. Jechałem wzdłuż stromego brzegu rzeki, która teraz była wzburzona.
A gdzie katarakty? Bo nie widzę. O, już się tak polubiłem.
Po silnych deszczach poziom wody się podnosił.
O, są! Katarakty, moje ukochane.
Dźwięk rzeki mnie niepokoił, więc przyspieszyłem.
No tak, bo potwór z Loch Ness na ciebie skakuje, albo inny latający Holender. Zaraz Jorzin z Bazin przyjdzie i cię porwie.
Koła roweru zaczęły ślizgać się po drodze. Aby utrzymać równowagę, musiałem skręcić kierownicę w lewo. Musiałem skręcić kierownicę w lewo.
A to nie mogłeś po prostu zatrzymać roweru? W sensie, na rowerze nie jedzie się aż tak szybko, żebyś nie mógł z niego zeskoczyć, albo żebyś nie mógł po prostu go zatrzymać.
Rozumiem, gdybyś zjeżdżał z górki. W dalszym ciągu możesz zeskoczyć z roweru i prawdopodobnie mniej się stanie, ale nie zjeżdżałeś z górki. Znaczy, jak już zjechałeś na pobocze, to faktycznie zjeżdżałeś z górki. Ale w poślizg wpadłeś na prostej drodze, okej? Łatwiej byłoby zejść albo zeskoczyć z tego roweru. Może obtarłbyś tam sobie kolanko czy coś, ale na pewno nie wpadłbyś do rzeki. Ty byłeś w pełni świadomy tego, co się dzieje wokół ciebie. Mogłeś zejść z roweru, zeskoczyć, po prostu, tyle. Jeb rower.
Mój rower ześliznął się w dół zbocza i wylądowałem w rzece. Początkowo nawet się nie przestraszyłem.
Moja pierwsza myśl, gdybym wpadł do rzeki, to by było:
Rzeka była teraz tak głęboka, że nie mogłem dosięgnąć dna stopami ani utrzymać roweru.
Najbardziej z tego wszystkiego to szkoda mi tego plecaka z książkami. Jak ja chodziłem do szkoły, to książki to był towar w ogóle ekskluzywny. Żeby kupić książki, trzeba było wydać fortunę. Ja chodziłem na zakupy z moją mamą i ona potrafiła w jeden dzień wydać 600 zł na głupie książki do angielskiego i matematyki. 600 złotych.
Mój pojazd znalazł się pod wodą i pociągnął mnie za sobą. Puściłem rower i już nie mogłem się niczego innego złapać. Nie mogłem się niczego innego złapać.
A co ten rower ci w sumie dawał? Jako tratwa to tak raczej średnio. Bardziej jako kamienie, które ciągną cię na dno.
Gdy minął pierwszy szok, próbowałem płynąć, by utrzymać głowę nad wodą i tu popełniłem drugi błąd. Starałem się płynąć pod prąd.
Diagnoza głównej postaci prawdziwych historii w 2 sekundy i 11 setnych.
Ty chyba głupi jesteś.
No, całe życie powtarzano mi, jeśli znajdziesz się w wartkim strumieniu, płyń w kierunku brzegu.
A to prawda akurat, tutaj muszę się zgodzić i uczcie się z tego małego kawałeczku, co oni powiedzieli, a tylko tego małego. Jeżeli wpadniecie do wody i ona będzie bardzo ruchoma, będzie bardzo zapitalała do przodu, to płyńcie w stronę brzegu, nie pod prąd, bo są dwa powody. Po pierwsze, jak płyniecie do brzegu, to dopłyniecie w końcu gdzieś, znaczy jest szansa, że dopłyniecie. Jak będziecie płynąć pod prąd, to ja nie wiem, gdzie wy chcecie dopłynąć. A druga sprawa jest taka, że jak będziecie płynąć pod prąd, to nawet nie przemieścicie się o krok, a będziecie się tylko męczyć.
A że niestety większość czasu byłem pod wodą, straciłem zmysł orientacji. Straciłem zmysł orientacji.
Nie no, poczekaj. Straciłeś zmysł orientacji i nie wiedziałeś, gdzie jest brzeg? Hola, hola, hola. Coś mi tutaj nie pasuje. Jeżeli rzeka płynie w daną stronę, na przykład w tamtym kierunku, to znaczy, że płynie stamtąd i ona płynie w tamtym kierunku, to znaczy, że brzegi są tu, no bo ona płynie tam, nie? Czy się mylę? To ty wiesz, gdzie są boki, jak wiesz, gdzie ona płynie. Chyba że się mylę i prąd może płynąć tak o, wzdłuż brzegu. Nie wiem, jaki to by miało sens, jeżeli tu by były brzegi i rzeka byłaby tak o długa, a tu by był brzeg i tu by był brzeg i prąd by leciał tak o. Ale życie potrafi zaskakiwać, więc może tak być.
Porzuciłem już nadzieję na wyjście cało z tej sytuacji.
Widzowie, nigdy nie traćcie nadziei. Po każdej burzy jest słońce, po każdym deszczu jest tęcza, a po każdym złym dniu jest profcio z nowym filmem.
Płynąłem wprost na katarakty, a woda z wielką siłą rzucała mnie na ogromne, ostre kamienie.
O, katarakty, KC katarakty. I was, widzowie, też KC.
Gdy krzyczałem, woda wlewała mi się do buzi, przez co nie mogłem oddychać.
I to jest kolejny głupi błąd, który zrobiłeś i który wy możecie też zrobić, jak się znajdziecie w takiej sytuacji, więc się nie uczcie od niego. Bo jak już wpadliście do tej wody i wiecie, że nie dacie rady dopłynąć do ani jednego brzegu, ani drugiego, to nie traćcie siły na krzyczenie. Jeżeli kogoś widzicie, to faktycznie możecie krzyczeć, ale jeżeli nikogo nie widzicie, to niekoniecznie warto krzyczeć, bo zimna woda tak jakby szybko zabiera energię naszą. Więc jeżeli będziecie machać rączkami, machać nóżkami z paniki, jeszcze by się wydzierać, nie ma dla was nadziei. Lepiej się rozglądać, czy jest się czego złapać, albo może jednak uda się dopłynąć do tego brzegu, niż panikować i drzeć mordę. Profcio bawi i uczy, ojej!
Wtedy pojawiło się prawdziwe przerażenie i chociaż nawet nie miałem na to wpływu, to był mój błąd numer 3. Nawet nie miałem na to wpływu.
Jak to nie miałeś wpływu? Trzeba było zamknąć jadaczkę i się nie wydzierać. Myślałeś, że ktoś cię usłyszy, jak sam mówiłeś przed chwilą, że mieszkasz na zadupiu? Co najwyżej krowa, ale krowa w tym momencie ci niezbyt pomoże.
Gramy w krówkę!
Mu, mu!
Zbieraj punkty i duj krówkę, aż zrobi duże oczy!
Mu! Kurwa!
I wtedy, jak to mówią, całe życie przeleciało mi przed oczami.
Halo? Co to za lagi w tej historii? Jakby ta cisza to jest u nich. To nie jest mój błąd, ani błąd w montażu u mnie, to jest u nich.
Moja rodzina, mój brat i siostra, moi stanowczy, ale opiekuńczy rodzice. Moja szkoła, której czasami nienawidziłem, ale z której wyniosłem tyle wspaniałych przeżyć.
To, że wpadłeś do rzeki, to też wyniosłeś ze szkoły, bo akurat z niej wracałeś, nie? To tak jakby wyniósł to ze szkoły prawie. To, no nie wiem. Czy on tak długo myśli, o kim zapomniał, czy co? Ja już nie rozumiem tych pauz.
Mój pies, który szukałby mnie miesiącami, gdybym zginął w tej rzece.
Okej. Zaraz się zdenerwuję. Zaraz bardzo mocno się zdenerwuję, jeżeli jeszcze raz tak zapauzujesz gadanie.
Pola i lasy, gdzie dorastałem.
No tak, bo jak umierasz, to pierwsze co sobie przypominasz to pola i lasy, kurwa. Pola i lasy.
W ostatniej chwili wezbrany nurt uderzył mną o jakiś korzeń albo grubą gałąź. Złapałem się jej i podciągnąłem się i wtedy zapadła ciemność.
A że tak szybko się noc zrobiła? Nie wiem, ile ty tam płyniesz?
Oczywiście żart, widzowie, wiem, że zemdlał, to miał być żart.
Obudziłem się w karetce. Tak, jak na filmach. Całe moje ciało było obolałe, ale żyłem.
O proszę, jaki szczęśliwy. Kolejna przygoda do kolekcji. Ahoj, przygodo!
Koń! Poddaj się!
Ahojci!
Nie ma co się martwić. Juhu! Happy end! Może nie dostanę demonetyzacji.
Obok mnie zobaczyłem tatę przerażonego i przemoczonego. Poczułem ulgę i znowu straciłem przytomność.
Chyba mu jakiś error 404 wyskoczył.
Okazało się, że gdy długo nie wracałem do domu i nie odbierałem telefonu, tata poszedł mnie szukać i zauważył ślady rowerowych opon, które prowadziły do rzeki. Zrozumiał, co się stało.
No co się stało? Po prostu chciał Squirtla i jakieś Magikarpie pozbierać w Pokémon Go.
Znaleźli mnie jakieś 5 kilometrów dalej zawiniętego wokół korzenia, kompletnie bez czucia.
Ile szczęścia on musiał mieć, że jak tak sobie wisiał, cały mokry na tym korzeniu, to nie spadł. W sensie ta woda tak szybko popitalała, a on się tak słabo trzymał. Do tego był w mokrych i śliskich ubraniach, że logicznie rzecz biorąc i fizycznie też mi się tak wydaje, on nie miał prawa się tam utrzymać. Miał prawo z taką odrobiną, ogromną odrobiną szczęścia. Ciężko mi uwierzyć w to, że w taki sposób można się utrzymać na rwącej rzece. Cieszę się, że jest happy end, cieszę się, że będą pieniądze z tej historii, chyba.
Ale wszystko skończyło się dobrze. Gorzej z moim tatą, który omal nie dostał ataku serca. Więc to jest moja historia.
Zajebista. Dziś nic lepszego mnie nie spotka, naprawdę. Bo już dziś prawdopodobnie w ogóle mnie nic nie spotka. Po obejrzeniu tego filmiku teraz pójdę się położyć na łóżku i płakać w poduszkę. Mimo, że ta historia nie była wcale taka najgorsza i nawet nie bawiłem się tak źle, to wiecie, jakoś tak mam, że po tych prawdziwych historiach tak jakoś mi smutno. Ale wiecie co mi może poprawić humor? Wy! Jak zostawicie jakiś milutki komentarz tam na dole, to wtedy się uśmiechnę. KC widzowie. A póki co uciekam. Pa pa i do zobaczenia. Trzymajcie się! Robię ten kwit, potem pik pik kartą, wbita na street, siema siemanko, gadam ze sfanką, chce mnie na pewno, ona to brylant, ja raczej się perłą, chwytaj mnie za berło, królowo jednej nocy, korona ci nie spadnie z głowy, jak się ze mną spocisz.